Ćwierć miliarda złotych na remonty wrocławskich podwórek. Ich rewitalizacja jest równie ważna, co rewitalizacja samej zabudowy. To przestrzenie wypoczynku, sąsiedzkich spotkań i aktywności fizycznej. Wrocław ma ich w zasobie 950. Na ich remont do 2029 roku zamierza przeznaczyć 250 milionów złotych. Każdy remont poprzedzony jest konsultacjami społecznymi. Program PoWroty Podwórek obejmuje różne wnętrza, a prace obejmują m.in. odwodnienie, małą architekturę jak ławki, wiaty śmietnikowe czy nowe nasadzenia. W tym roku pula na remonty wnętrz podwórkowych wynosi 58 milionów złotych. Niektóre prace już trwają, a w planach są kolejne. Więcej przeczytacie o tym na portalu wrocław.pl. Na Nowych Żernikach na osiedlu Leśnica powstanie nowa zajezdnia tramwajowa. Będzie to bez wątpienia największa komunikacyjna inwestycja w powojennej historii Wrocławia. MPK koszt budowy szacuje na ponad miliard złotych. Lokalizacja zajezdni przy Alei Architektów usprawni obsługę połączeń w zachodniej części miasta. Nowy obiekt ma pomieścić 150 tramwajów. Będzie wyposażony m.in. w hale serwisowe, myjnie i lakiernie oraz nowoczesną infrastrukturę diagnostyczną. Będzie też ekologiczny i ekonomiczny za sprawą nowoczesnych rozwiązań. Prace projektowe potrwają 18 miesięcy. Nowe miejsca wsparcia krótkoterminowego i opieka wytchnieniowa we Wrocławiu powstały w domach pomocy społecznej w ramach projektu Otwarty Dom – Twoje wytchnienie razem w opiece nad bliskimi, realizowanego ze środków unijnych. Osoby, które potrzebują wsparcia w codziennym funkcjonowaniu, mogą tu liczyć na całodobową pomoc profesjonalistów, transport z domu do DPS-u i z powrotem, komfortowo wyposażone przytulne pokoje, a także terapię zajęciową i inne działania, które wspierają aktywność oraz minimalizują poczucie wykluczenia społecznego. Opiekunom tych osób oferowane jest natomiast wsparcie psychologa i pracownika socjalnego. Aby skorzystać z takiej opieki, należy skontaktować się z działem wsparcia osób z niepełnosprawnościami we wrocławskim MOPS lub z jedną z organizacji pozarządowych, która prowadzi mieszkania opieki wytchnieniowej. Trwają prace przy ulicy Konduktorskiej Braci Hoffmanów i Cegielskiego. MPWiK Wrocław buduje tam nową sieć kanalizacji deszczowej o długości 650 metrów, a także zbiornik retencyjny o pojemności 760 metrów sześciennych oraz przepompownię wód deszczowych w ulicy Konduktorskiej.
Dzięki temu deszczówka będzie mogła być zmagazynowana i zagospodarowana w miejscu opadu w okresach suszy. Będzie wykorzystywana do podlewania okolicznej zieleni i czyszczenia kanalizacji. Jedynie jej nadmiar będzie przepompowywany do przydrożnego rowu przy ulicy Konduktorskiej. Inwestycja ma zostać zakończona w grudniu tego roku i będzie kosztować około 15 milionów złotych brutto. Na koniec szybkie przypomnienie o weekendowym pretekście do świętowania. Z okazji Dnia Kobiet Wrocław zachwyci różnorodnością atrakcji od koncertów gwiazd po kameralne warsztaty. W hali stulecia podczas Wrocław Festival zagra legendarny zespół Myslovitz. Hotel AC by Marriott organizuje kobiece rozmowy and pool party, a w czasoprzestrzeni przygotowano twórcze warsztaty ceramiczne. To zaledwie kilka propozycji. Więcej inspiracji znajdziecie oczywiście na naszym portalu. A zatem wszystkim paniom składamy najlepsze życzenia, a w kolejnym podsumowaniu widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.